Teraz w tym momencie. Czysta nieskończoność ludzkiego istnienia.
Piwnica Ekstremy!
Piwnica. Nieskończona głębia.
Lub piekieł.
Niezgłębione czeluście nieskończonego bluźnierczego black death metalu wgniotą się do waszych umysłów. Piwnica Extremy. Podróżnik w czasie i przestrzeni odnalazł to miejsce. Pozostanie tu na wieki.
To nie jest ta koszulka, co ma być.
Głębiny piwnicy Ekstremy. Piwnica Ekstremy gniecie się do waszych umysłów. Ale to jest dobrze, pasuje tutaj. To jest awangardowe.
Ale co to jest? Przecież to koło w ogóle nic nie symbolizuje. To jest kawałek plastiku kiczowaty i w ogóle.
Ale to jest brama do black death metalu, to jest brama do otchłani, w ogóle piwnicy Ekstremy.
Jakiej bramy otchłani? Przecież muzyka jest tylko czystą praktyką. To jest muzyka.
Ale to będzie kult absolutny.
Nie ma żadnego kultu. Kult to jest, wiesz, legenda black metalowa, death metalowa, to są jakieś zespoły związane.
Ale to będzie kult ultra black death metalu. Tutaj w tym miejscu to będzie brama do wejścia.
Dobra, no, ale do czego wejścia? Przebijesz się przez tą ścianę?
Brama do... Przebije się umysłem, mentalem, mentalnością się przebije. To są cegły, to jest w ogóle przebitka, rozumiesz?
Czego przebitka?
No te cegły, to jest brama do ultra black metalu.
Jakiego ultra black metalu? Nie ma takiego podgatunku w tej muzyce.
Ale my go stworzymy. My go stworzymy. Tu jest to miejsce, to jest brama do piwnicy Ekstremy. <laughs> Tutaj, o, tutaj. O!
Sfera.
Hiems Symfonia.
Tak, tak jest.
Który to był rok?
Nie pamiętam, lata 90. jakoś, 95, 6 rok.
No, tyle to i ja wiem, ale słuchaj, no ty jesteś metrykalnie starszy.
Musiałbym spojrzeć.
Zacząłeś słuchać tej muzyki dobrą dekadę przede mną, więc powinieneś więcej wiedzieć, nie? Tu opowiedz o tym Enslavedcie.
Pokaż, tu jest kultowy Enslaved. Tu jest kultowy album zespołu z Norwegii Enslaved, czyli Eld. Bardzo dobra muza. Zapraszam wszystkich tutaj do przesłuchania tego.
Tak. To już był progresywny black metal wtedy?
To jest taki wiking, powiedzmy wiking metal, nie bardziej, nie?
To był jeszcze ten etap viking black metalowy. Później poszli w stronę progresji.
Tak. Na perkusji Harald Helgeson.
Mam tutaj smyczkę Enslaved.
Helgeson, tak. O, bardzo ładnie. Smyczkę Enslaved ma tutaj Bastard.
Tak.
Bardzo ładnie, o.
I tu już jest smyczka z innego albumu, który już był stricte progressive black metalowy.
Tak. Tak, a to mamy Grutle Kjellson, wokal, bas i Ivar Bjornsson, gitara i projekty. Tak więc to jest Enslaved, proszę Państwa. Teraz Wam powiem, z którego to jest roku. Muszę spojrzeć. I to jest z roku 96, 97 rok.
Jesteś pewny, że to zostało wtedy wydane, czy... Mhm.
To jest taki opis, tak? Powiedzmy no te lata, nie? O, Enslaved. Polecam wszystkim.
A tu mamy Arcturusa. Stary, rytualny klimat. Jak określisz gatunek?
Taki no melodyjny black metal, taki trochę, nie?
Hmm?
Oczywiście na perkusji legenda perkusji z Norwegii Hellhammer, który grał w Mayhem i w wielu innych projektach. Polecam Arcturus. Polecamy to wszystko w Piwnicy Extremy, słuchajcie. Oryginalna wkładka do kasety.
Przede wszystkim liczy się sam fakt, że te kasety mają po 30 lat i dalej służą.
Tak jest. Tak więc
Nie dość, że służą, to jeszcze w dodatku jest to kawał historii. Kawał historii związanej z taką muzyką.
dziękuję bardzo za uwagę. Kończymy dzisiaj. Piwnica Extremy wszystkich pozdrawia. Niech żyje kult absolutny Piwnicy Extremy.
Oj! Nie powiem.